A jedną dopiero, druga będzie jutro.
To naprawdę przykre.
Dobra, dobra, nie udawaj pan świętoszka. Dobrze wiem, czyja to sprawka.
A więc to pan się na mnie policji poskarżył. Robi sobie pan we mnie wroga. Szkoda.
Co to ma znaczyć?
No tylko tyle, że lepiej mieć we mnie wspólnika.
Pan mi grozi? To teraz już nie mam żadnych wątpliwości co do tej rozbitej szyby.
Wygląda na to, że skorzystałem na pana oporze. Gdybym kupił ten lokal, to teraz sam bym miał kłopoty. Ktoś najwyraźniej nie lubi pańskich szyb.
Proszę stąd wyjść, bo będę niemiły.
Ale za odpowiednio niską cenę możemy się jeszcze dogadać.
A daj pan spokój, dobrze?
Czas działa na pana niekorzyść.
Wynocha stąd, ale już!
Cyk, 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 cyk.
Cyk, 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 cyk. Miałem ochotę dać temu gościowi po gębie. Co za arogancki typek. Myśli, że jak mnie zastraszy, to mu sprzedam lombard za grosze. To zwykły gangster, a nie biznesmen.